Tak, bardzo się cieszę z dzisiejszej wiadomości. Zresztą dzisiejszy dzień bardzo jest udany dla samorządu kępińskiego, bo doszło do uroczystego otwarcia dwóch obiektów oświatowych, które zostały zrealizowane w ubiegłym roku w Krążkowach i w Hanulinie. I to są obiekty jak Dom Świetlica i, i żłobek i przedszkole. Ta inwestycja, za, przypomnę, za blisko dwa miliony osiemset tysięcy złotych, gdzie pozyskane zostało przez samorząd miasta i gminy Kępno w roku ubiegłym ponad milion sześćset tysięcy złotych dotacji. A drugi, druga, kolejna dobra wiadomość, która już po powrocie z tych uroczystości, yy, z, z którą się spotkałem dzisiaj, dzisiaj w Urzędzie Miasta, to to, że Wielkopolski Urząd Wojewódzki w Poznaniu ogłosił wyniki naboru wniosków województwa wielkopolskiego w ramach Rządowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych. I gdy swego czasu informowałem, że nasz wniosek dotyczący ulicy Walki Młodych nie został pierwotnie zaakceptowany, ale również powiedziałem, że zrobimy wszystko, żeby ten, ten, do tej inwestycji jednak doszło. Muszę powiedzieć, że były podjęte przez Urząd Miasta, że tak się wyrażę, przeze mnie działania, starania zmierzające do ponownej oceny naszego wniosku. I ta ponowna ocena kępińskiego wniosku nastąpiła i mam dla mieszkańców dobrą wiadomość, ponieważ wniosek przebudowa ulicy Walki Młodych znalazł się na szóstej pozycji w ostatecznym rankingu Wojewody Wielkopolskiego i ulica Walki Młodych na odcinku od Alei Marcinkowskiego w, w, w stronę hali widowiskowo-sportowej prosto przez tor kolejowy wzdłuż ogródków działkowych będzie zmodernizowana w bieżącym roku.